Takie trio Anna Polony, Krystyna Janda, Agata Buzek, fantastyczne. Dostali Państwo rzeczywiście no, jedną z wielu, powiedziałabym, reprezentacyjnych scen tego filmu. Borys, najpierw dwa słowa o współpracy z Andrzejem Bartem, bo już ta scena również oddaje świetne dialogi, świetnie napisane dialogi, które są dowodem na to, że pisał je ktoś, kto po prostu literaturę ma w sercu.
Mnie bardzo zależało na tym, żeby debiut, żeby mieć ciekawą historię do opowiedzenia. Myślę, że, że będę się starał zawsze opowiadać Państwu ciekawe historie. Uważam, że dobry scenariusz to jest połowa sukcesu. Czuję taką odpowiedzialność, że jak komuś mam zająć dwie godziny życia, to z jakiegoś powodu po prostu. Z Andrzejem znamy się od kilku lat, pracowaliśmy razem przy filmie dokumentalnym Radegast, który telewizja publiczna pokazała w lipcu.
Które my też pokazywaliśmy na początku tego festiwalu.
Tutaj był pokazany, za co bardzo dziękuję, bo, bo w telewizji poszedł o pierwszej dziesięć w nocy. I, no i rzeczywiście to jest fantastyczna historia. Background jest taki, że Andrzej napisał wiele, wiele lat temu, chyba z dwadzieścia lat temu, taką książkę, za którą dostał Nagrodę Kościelskich, to się nazywało Rien ne va plus. I jeden z rozdziałów dotyczył Bożenki, która teraz nazywa się Sabinka, która tam po prostu odbiera sobie życie na koniec, na skutek różnych okoliczności, których niechętnie będę teraz opowiadał, dlatego że trzeba pójść do kina. Bardzo męczyło go to, że przez dwadzieścia lat nie dawało mu to spokoju, że za łatwo jako młody człowiek rozwiązał to fabularnie i, i postanowił daj, dać jej drugie życie i stąd, stąd na moje zamówienie, na moją prośbę scenariusz Rewersu, który teraz zresztą również ukaże się jako, jako powieść.
Jerzy Kapuściński, szef zespołu filmowego Kadr. To jest po wielu, wielu, wielu latach pierwsza produkcja w zespole filmowym Kadr, który objąłeś po Jerzym Kawalerowiczu.
Dokładnie po czternastu latach. Ostatni film powstał w dziewięćdziesiątym, ostatni film fabularny powstał w dziewięćdziesiątym czwartym roku i yy, właściwie tak pomyślałem sobie, że yy, kiedy dostałem propozycję prowadzenia po wspaniałym reżyserze polskiego kina Jerzym Kawalerowiczu ten zespół, myślałem sobie, że warto by nawiązać do tej tradycji wspaniałej tego zespołu, a ta tradycja to od początku była y, bardzo dobra literatura, która jest podstawą scenariuszy. Z Kadrem współpracowało bardzo wielu wybitnych pisarzy. Kierownikiem literackim był również przez pewien czas Tadeusz Konwicki.
który też tam debiutował jako reżyser. I stąd taka próba nawiązania. Ten film właśnie jest taką y, spłaceniem trochę długu wobec wielkiej tradycji kadru i ten debiut Borysa y, na podstawie y, scenariusza Andrzeja Warta jest y, i w ogóle też forma tego filmu, to jest film czarno-biały w dziewięćdziesięciu procentach, ale no to jest oczywiście bardzo nowocześnie zrobione, opowiedziane. I mam nadzieję, że ten film, który nawiązuje do tej wspaniałej tradycji kadru, będzie filmem też współczesnym i tak go Państwo odbiorą. Natomiast następne nasze filmy, które planujemy, będą już zupełnie współczesne. Planujemy dwa filmy. Na jesieni chcemy rozpocząć zdjęcia debiutu Janka Komasy, Sala Samobójców. To jest zupełnie współczesna historia, a za rok chcemy rozpocząć zdjęcia do już legenda, legendarnego scenariusza. To jest film Jesteś Bogiem Maćka Pisuka, który będzie reżyserował Leszek Dawid, ale ten film będzie dopiero za rok. To mam nadzieję, że za rok powiemy o nim w Kazimierzu.
Film, jak słyszeliśmy, czarno-biały. Film w oparciu o dobrą literaturę. No, znakomite oczywiście nazwiska w obsadzie, więc to niewątpliwie przyciąga, ale to, co powiedziałam, film czarno-biały, zwykle producenci wtedy reagują z pewną nieśmiałością, żeby objąć, żeby objąć taki film swoim autorytetem, tudzież swoim, swoimi funduszami. Współproducentem jest Syrena Films, Andrzej Serdiukow. Czy nie było takich obaw, że czarno-białe kino to się zawsze może wydawać gorzej sprzedaje?
Oczywiście, że były. Ja tu posłużę się może <clears throat> tym, co powiedziałem dla miesięcznika Film. Mieliśmy duże wątpliwości. I to nie tylko dlatego, że film miał być czarno-biały. Ale chcę powiedzieć, że Borys należy do młodych twórców takiego gatunku, którzy w czasie rozmowy z producentami potrafią w bardzo szybkim tempie te wątpliwości rozwiać. Ja tu dałem przykład Borysa mm, dla miesięcznika Film, kiedy pytano mnie, co powinien debiutant, twórca powiedzieć producentowi, aby dał mu pieniądze na film. Powinien powiedzieć, daj mi pieniądze, jestem najlepszy, zrobię fantastyczny film. Tak było z Borysem, a jednocześnie potrafił odpowiedzieć na każde pytanie, na każdą wątpliwość, również na temat tego, dlaczego film ma być czarno-biały. I w tej chwili myślę, że cieszymy się z tego, że taki on jest. To jest bardzo trudno robić czarno-białe filmy. Jest to wielkie zadanie także dla operatora, ale i dla reżysera opowiedzieć taką historię. Ale jak powiedziałem, Borys przekonał mnie w stu procentach.
Operatorem tego filmu jest Marcin Koszałka. Też pracowaliście, Borys i Marcin Koszałka pracują od lat razem przy dokumentach, które zrobili, tak jak wspomniałam wcześniej, z ogromnymi sukcesami na, na arenie międzynarodowej. Ale dobrze, no to odpowiedz na to pytanie. Dlaczego film ma być czarno-biały?
Uff.
Powiedz to, co mnie.
Dobrze, ja wiem, tak, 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 tak. Ja... Mi się wydaje, że po prostu dla nas ten czas, dla, dla potencjalnej widowni, dla Państwa, kojarzy się po prostu w czerni i bieli. To znaczy wszystkie materiały, cała wiedza, jaką czerpiemy, nie jest z autopsji, no bo mało kto już to pamięta. Ci ludzie rzadko wychodzą do kina w takim wieku, który uprawdopodobniałby to. Więc dla mnie to był po prostu naturalny odruch. Ja sobie tą historię wyobrażałem jako czarno-białą. Poza tym dawało mi to taką możliwość włączania w to w bezbolesny sposób materiałów archiwalnych, które dodatkowo jakby wzbogacały ten, ten świat. To jest w sumie bardzo kameralna historia i kamera niezbyt często wychodzi na zewnątrz, na ulicę i wtedy, kiedy wychodzi, ja posiłkuję się archiwalnymi materiałami, przez które przekopałem się w archiwum Filmoteki i myślę, że to wspaniale pomogło temu filmowi. Jeszcze jest coś takiego, że projekty scenograficzne i zdjęcia i kostiumy znakomite Magdy Biedrzyckiej, scenografia Magdy Dupont, to wszystko stworzyło bardzo spójny, piękny świat i, i naprawdę jestem dumny z tego, jak ten film wygląda. A teraz mogę jeszcze powiedzieć, że będzie miał piękną muzykę, bo jesteśmy właśnie na etapie zgrywania jej z Włodkiem Pawlikiem, wspaniałym kompozytorem, jazzmanem. Cudowna muzyka, naprawdę.
Halo? Chciałem tylko powiedzieć, że te czarno-białe zdjęcia i te archiwalia, które Borys odnalazł, są tak przetworzone i przez Marcina, że to będzie wyglądało, jak gdybyśmy naprawdę byli dzisiaj w latach pięćdziesiątych. Znaczy to jest po prostu świat, który dzięki kinu i dzięki właśnie talentowi ekipy, która pracowała przy tym filmie, udało się stworzyć tak, jak gdyby on dzisiaj istniał. Jest fotografowany zupełnie nowoczesnymi środkami, właściwie najnowszymi środkami wyrazu i tak zmontowany. Także to będzie jakby trochę taka podróż zupełnie współczesna w tamtą epokę, w pięćdziesiąty drugi, trzeci rok, ale film też ma kolorowe sekwencje. To są sekwencje współczesne, które jak gdyby dopowiadają całą tę historię, ale tego nie możemy zdradzać, ponieważ ten film jest zbudowany na zasadzie zaskoczenia i tajemnicy i chcielibyśmy, aby tak dotrwał aż do premiery.
Zobaczyli Państwo bardzo komediową scenę, ale, ale tych kandydatów jest tam kilku i jeden znakomicie zagrany przez Marcina Dorocińskiego okazuje się być nie tym, za kogo na wstępie możemy go uważać i to powoduje różne komplikacje, które no właściwie implikują chyba stwierdzenie, że jesteśmy w gatunku już nawet nie czarnej komedii, ale thrillera pod koniec.
To prawda i chociaż ta historia jest w tle bardzo wyraźna i rozpoznawalna, tak jak tutaj Jurek Kapuściński powiedział, no to, to, to też ten film oprócz warstwy związanej z potężnym rozdziałem historii Polski naszej, ma taką warstwę absolutnie filmową, uniwersalną, sensacyjno-thrillerową, ale też i groteskowo-komediową, jak widzieliśmy w prezentowanym fragmencie. Także zapowiada się rzeczywiście bardzo ciekawe kino, na które czekamy. Jeszcze raz dodam to, co jest nowością. To dzisiaj chyba producent też po raz pierwszy usłyszał ten fragment filmowy z muzyką Włodka Pawlika, więc widzą Państwo, jesteście naprawdę cream of the cream tutaj. Macie, macie poczucie, że oglądacie coś, odkrywacie po raz absolutnie pierwszy, a ja dlaczego to podkreślam? Bo ilekroć jestem gdzieś na jakichś dużych międzynarodowych festiwalach i wiem, że biegniemy jako dziennikarze na poranną projekcję, bo my pierwsi zobaczymy teraz ten najnowszy film braci Coen na przykład, że to nie jest przypadkowe zresztą, że akurat braci Coen przywołałam przy okazji tego filmu, że idziemy, biegniemy i mamy poczucie, że my pierwsi na świecie zobaczymy ten film w sali kinowej, to Państwo pierwsi na świecie zobaczyli właśnie fragment Rewersu. Jeszcze tylko dodajmy raz, jeszcze powiedzmy o obsadzie filmu.
Obsada jest wspaniała, naprawdę.